Słowo Boże na każdy dzień.
Czy naprawdę nienawidzicie wielkiego czerwonego smoka? Czy naprawdę szczerze go nienawidzicie? Czemu pytałem was o to tak wiele razy? Czemu wciąż raz za razem zadaję wam to pytanie? Jaki obraz wielkiego czerwonego smoka jest w waszym sercu? Czy naprawdę został on usunięty? Czy naprawdę nie uważacie go za waszego ojca? Wszyscy ludzie powinni dostrzegać mój zamiar w moich pytaniach. Nie zadaję ich po to, by wywołać złość ludu, ani po to, by wzbudzić bunt pośród ludzi, ani po to, by człowiek mógł odnaleźć swoje wyjście, ale po to, by pozwolić wszystkim ludziom wyzwolić się z niewoli wielkiego czerwonego smoka. Lecz nikt nie powinien się niepokoić. Wszystkiego dokonają moje słowa. Żaden człowiek nie może uczestniczyć i żaden człowiek nie może wykonać dzieła, które ja zrealizuję. Oczyszczę powietrze wszystkich krain i wykorzenię wszelkie ślady demonów na ziemi. Rozpocząłem już i zacznę pierwszy krok mojego dzieła karcenia w miejscu przebywania wielkiego czerwonego smoka. Tak oto można dostrzec, że moje karcenie spadło na cały wszechświat i że wielki czerwony smok oraz wszelkie rodzaje duchów nieczystych nie będą w stanie uciec od mojego karcenia, ponieważ patrzę na wszystkie krainy. Gdy moje dzieło na ziemi się dopełni, czyli gdy epoka sądu dobiegnie końca, formalnie skarcę wielkiego czerwonego smoka. Moi ludzie ujrzą moje sprawiedliwe karcenie wielkiego czerwonego smoka, wyleją chwałę z powodu mojej sprawiedliwości i będą na wieki wychwalać moje święte imię z powodu mojej sprawiedliwości. Odtąd formalnie będziecie wykonywali wasz obowiązek i formalnie będziecie mnie chwalili po wszystkich krainach na wieki wieków.
Gdy epoka sądu osiągnie swój szczyt, nie będę się śpieszył, by zakończyć moje dzieło, ale włączę w nie dowód epoki karcenia i pozwolę, by wszyscy moi ludzie ujrzeli ten dowód. W tym zaś zrodzi się większy owoc. Tym dowodem są środki, za pomocą których karcę wielkiego czerwonego smoka, a sprawię, że moi ludzie będą go oglądali własnymi oczami, aby wiedzieli więcej o moim usposobieniu. Czas, w którym moi ludzie radują się ze mnie, jest wtedy, gdy wielki czerwony smok jest karcony. Sprawianie, że lud wielkiego czerwonego smoka powstaje i buntuje się przeciw niemu, jest moim planem i metodą, którą doskonalę moich ludzi. A jest to wielka okazja dla wszystkich moich ludzi, by wzrastać w życiu.